Cześć, tutaj Jacek Kolekcjoner i dzisiaj mam wreszcie tajemniczą paczkę. Mogę wreszcie powiedzieć, hej, mam unboxing na tym kanale, nie tylko prezentację albo odfoliowywanie rzeczy, <laughs> mam prawdziwą paczkę, ponieważ mam W.E Boxa 2. W.E Box 2 to, <laughs> poczekajcie, jak to było oficjalnie napisane, to jest tajemnicza paczka nagród. Jeden z progów wsparcia dla akcji crowdfundingowej na trzeci zeszyt serii komiksowej W.E. Jeśli jeszcze nie widzieliście mojego unboxingu jakby tego zeszytu i innych wariantów, to możecie zobaczyć go w innym filmie. <laughs> Trochę brzydko przerwałem ten napis, ale okej. Okej. Wszystko jest bardzo bezpiecznie. Wszystko jest bardzo bezpiecznie popakowane w środku. To pewnie ze względów logistycznych też miało sens dla Huberta, bo domyślam się, że skoro były różne progi i każdy dostawał różne rzeczy, to te paczki, to te nagrody jakoś się tam pokrywały w niektórych z nich. Czy powinienem lecieć od numerka 1? Dobra, lecimy po kolei. Spoiler! <laughs> Tutaj są spoilery, więc nie, jednak nie. Dobra, po kolei. Mam wszystkie paczki obok siebie, są one w różnych wymiarach, więc jak na jeden unboxing dostaniecie bardzo, bardzo dużo unboxingów dzisiaj. To, co jest tutaj, zajrzymy sobie później, na sam koniec, albo będę z tego korzystać jakoś w międzyczasie. W pierwszej kopercie mamy ołówek z W.E. Lepiej to będzie widać na białym tle. Ołówków jeszcze nie recenzowałem na tym kanale, <laughs> ale w sumie mogę. Ołówek śliski z nadrukiem albo nie wiem dokładnie jak to jest, ale jest taka troszkę chropowata powierzchnia. Fajnie się, podoba mi się ten design napisu W.E, jakby połączenie tego napisu z logiem W.E. Zresztą ten pomysł na logo W.E wystające z boku jest w sumie dobrym konceptem. Numer 2. Bardzo cienka koperta, bardzo cienka. Dlatego też chyba powinienem uważać z otwieraniem tego. O kurczę. Według opisu jest to limitowany, zresztą widać, 70 ze 100, mój egzemplarz jak coś. Pozdrawiam wszystkich, którzy będą mieć inne numerki. <laughs> Piszcie w komentarzach. I podpisany przez autora Print W.E. Dlatego powinienem troszkę bardziej o to dbać. Później pewnie włożę w jakąś książkę albo coś. Też taka śliska tekstura. Lecimy dalej. Trzecia koperta jest troszkę grubsza. Coś tutaj... Komiks? Zgaduję. Zaraz co? Chwila. Ja muszę rozkminić, czy ze mną coś jest nie tak. Okej, miałem dwuminutową rozkminę, czy to ze mną jest coś nie tak, ale jest czwarty zeszyt serii W.E. Oczywiście w wariancie okładkowym, wariant Oksana i miałem takie, zaraz, przecież zeszytu czwartego nie było, co jest? I z tego co widzę, i to jest chyba największa niespodzianka z tego wszystkiego, W.E zeszyt czwarty, edycja limitowana, niespodziewana premiera nowego zeszytu serii następuje właśnie w paczkach W.E Box.
Dlatego rozumiem, że mogły być spoilery. <laughs> Okej, jestem niesamowicie zaskoczony i zszokowany i wow. Okej, to można lecieć po kolei. Można teraz też omówić, jak wygląda ten komiks. Mamy śliską okładkę, taką zresztą jak w przypadku standardowych wydań. Na przykład tutaj w przypadku trzeciego zeszytu serii W.E też jest taka śliska. Mamy też limitowany wariant, czyli mamy z podpisem autora i numer 25 na 100. I tak się prezentuje komiks w środku, tak? Premiera u mnie, to znaczy <laughs> nie powiem tego, że premiera u mnie, bo całkiem możliwe, że Hubert poinformował o tym, ale możecie zobaczyć, jak wyglądają przykładowe plansze z czwartego zeszytu serii W.E. Z zaskoczenia. Więcej szkiców, szkiców okładek, szkiców poszczególnych plansz i to tyle. Nie będę wam pokazywać wszystkich, będziecie mieć niespodziankę, jak już przeczytacie sami. Lećmy dalej. Paczka numer 4. To jest, <laughs> przepraszam, <laughs> zerknąłem już wcześniej, co to jest, więc trochę sobie popsułem niespodziankę, ale jest metalowy, limitowany kalendarzyk W.E. I miałem takie, nie przeczytałem tego metalowy i miałem takie, kalendarzyk, spoko. <laughs> Ale on jest taki, chyba właśnie znalazłem nową zakładkę. Nagroda numer 5. Trochę mi się podniósł głos. Zawsze mi się podnosi głos, jak jestem podekscytowany i nie spodziewałem się tego. Hubert trochę wziął mnie z zaskoczenia i zresztą chyba wszystkich, którzy dostaną W.E Boxa. Nieskończony Dobrol, dodatkowy komiks i ty możesz zostać superbohaterem scenariusza Dominika Szcześniaka i rysunków Huberta. Z tego co widzę, narysowany przeze mnie komiks do scenariusza Dominika Szcześniaka, wydany kiedyś w kampanii społecznej, ale tak w małym nakładzie, że nie dotarły do nas nawet egzemplarze autorskie. Teraz druk DIY ograniczony jest tylko do ilości W.E Boxów, czyli też ekskluzywna rzecz. Komiks kolorowy? Tak, jest to komiks wydany DIY, ale takie komiksy mają swój urok. Mamy trochę jak gazetki szkolne. <laughs> Uwielbiam takie rzeczy. W każdym razie, tak się prezentuje komiks w środku, ale z trochę grubszym papierem na grzbiecie. Okej, lećmy dalej. Nagroda numer 6. Tutaj jest coś grubszego. Zobaczmy, co to jest. Uuu, nice. O, jakie to jest fajne. No to jest z długopisem. Nie, ale tak szczerze jest on super wykonany. Mamy i taką mocną, oczojebną, <laughs> mamy taką pomarańczową teksturę z tyłu i z przodu. Można sobie go zamknąć i włożyć długopis. Wow. To są patenty. Chciałem coś napisać, ale nie. Tu są strony na dodatki, tak to wszystko wygląda. A sam długopis ma taką ala papierową właśnie teksturę, trochę jak papierowe słomki, ale takie bardziej <laughs> solidne i plastikowe elementy pomarańczowe. Naprawdę? Nie umiem się powstrzymać od spoilerów. Puzzle. Uwielbiam puzzle, aczkolwiek tak bardzo nie mam na nie czasu. I znowu notka od autora. Aga, Adam i Hamlet na tropie tajemnic. Promocyjne puzzle rysowanej przeze mnie serii wydane w małym nakładzie i niedostępne w sprzedaży. Teraz u mnie. I te puzzle prezentują się tak. Mógłbym oszukać, <laughs> bo niektóre są jeszcze takie poskładane i później układając je mógłbym w sumie skorzystać z tego układania, ale jeśli je ułożę, to ułożę je w pełni. Aczkolwiek kolekcjonerstwo to jest straszna rzecz, fajna rzecz. O, tak się prezentuje w pełnym kształcie, bez zagięć. Koperta numer 8.
Uuu, materiałowe torby są zawsze najlepsze. Nice, torba brandowana W.E. Ja lubię materiałowe torby, lubię z nimi chodzić. Zawsze lubię, jak mają takie elementy, które lubię i do których jestem przywiązany. Na przykład jak zobaczyłem kiedyś torbę z postaciami z Toy Story, to nie wahałem się ani sekundy, od razu brałem. Fajna torba z nadrukiem, nie, że jest taki, wiecie, wystający, jest taki nadrukowany na ślisko, tylko jest taki, nie wykruszy się ten obrazek, tylko zostanie tutaj. Może nawet będę korzystać z niego, żeby przytaszczyć sobie tutaj jakieś komiksy, które będę kiedyś nosił. Nagroda numer 9. Też czwarty zeszyt, tym razem w wariancie okładkowym Chris, też limitowana do 100 sztuk, też z podpisem. W środku już wam pokazywałem, wiecie, jak mniej więcej wygląda ten komiks. Nagroda numer 10. Z tego co widzę na kartce jest 10 nagród, ale ja mam jeszcze 11. Bonus, ale to zaraz. To jest znowu tak samo jak w przypadku ostatniego odcinka, print drukowany na twardszym kartonie, tak samo jak w tamtym przypadku. Nie zamierzam na razie tego odpakowywać, więc przepraszam. Z tego co wnioskuję, to prawda, tak, pod spodem mamy jakąś śliską teksturę. <laughs> Też limitowane, w sumie fajnie będę mieć przypominajkę, że po tym WeBoxie, bo wszystkie w sumie koperty <laughs> pójdą na przemiał. Dobra, Hubert jest pełen niespodzianek. Mamy jeszcze 11. nagrodę na bonus. Powiem wam, że <laughs> ten odcinek to była przyprawa. W środku mamy... Okej, bonus. I to jest już rzeczywisty zeszyt czwarty w podstawowym wariancie, co jest zabawne, ponieważ kilka dni temu dosłownie widziałem tę okładkę jako premierową na Facebooku, a teraz już trzymam ten komiks w swoich rękach. Aż żałuję, że nie przyniosłem wszystkich trzech zeszytów, żeby pokazać kolekcję do pełni, ale tak się prezentował zeszyt trzeci, tak się prezentuje zeszyt czwarty. Grubość jest dosyć podobna, kolor mamy inny, tak jak zwykle każdy kolejny zeszyt serii jest w innym kolorze, jakby takim przewodnim, hihi, <laughs> zawsze, zawsze takie ha. Zeszyt czwarty, okładka matowa, tutaj tak samo zresztą jak w przypadku poprzednich wariantów. Trochę zrobiliśmy unboxing od tyłu, ale no to była paczka numer 11, a nie 0. Tak się prezentuje główna okładka, okładka Oksana i okładka Chris. Trzy warianty czwartego zeszytu serii W.E. I domyślam się, że Hubert będzie informować o tym więcej na Facebooku. Prawdopodobnie jak wstawiam ten film, to już tajemnica wyciekła, wyszła na jaw. <laughs> Nie wyciekła, tylko po prostu wyszła na jaw u Huberta na fanpage'u. Więc zapraszam serdecznie na Facebooka serii komiksowej W.E. Link znajdziecie w opisie, a jeśli chociażby nie macie jeszcze zeszytu trzeciego, to możecie kupić w linku, który się znajduje też w opisie pod tym filmem. Aczkolwiek co do zeszytu czwartego, pewnie więcej informacji znajdziecie już bezpośrednio na stronie serii i u Huberta. Więc tak się prezentuje cała zawartość WeBoxa na czele z zeszytem czwartym w dwóch wariantach. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Zostańcie ze mną na kanale po więcej prezentacji komiksowych i innych rzeczy około komiksowych i może nie tylko wkrótce, jeśli się odkopię z innej roboty, <laughs> którą mam. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.